Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie we wtorek na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. Dziś w Ewangelii według świętego Mateusza czytamy o spotkaniu Jezusa z Piotrem nad jeziorem. Mogę sobie wyobrazić, patrząc za siebie, jak to mogło wyglądać. Piotr mówi do Jezusa: czy to Ty, Panie? Jeśli tak, każ mi przyjść do siebie po wodzie. I Jezus mówi: no dobra, chodź, to ja, przyjdź do mnie. I Piotr idzie. Nie dziwi go to nawet, że idzie po wodzie, ale wystarczy delikatna fala i Piotr zaczyna wątpić. I co jest pięknego w tej Ewangelii dzisiejszej? No właśnie to, że kiedy Jezus mówi: przyjdź do mnie, przyjdźcie do mnie, to nie ma takich rzeczy, które nie, nie jesteśmy w stanie zrobić. Ale co jest trudnego? Zwątpienie, brak wiary, który jest ukazany dzisiaj w Ewangelii w Piotrze, który widząc falę wątpi w Jezusa Chrystusa. I kochani, takie fale są również w naszym życiu. Kiedy to my, idąc po wodzie do Jezusa, na Jego zaproszenie wątpimy, bo napotykamy jakieś delikatne fale naszej codzienności. Dlatego prośmy Chrystusa każdego dnia. Prośmy właśnie o to, abyśmy mieli odwagę przyjść do Niego. Odpowiadajmy na Jego zaproszenie. Jezus zaprasza nas w Eucharystii. Jezus zaprasza nas w Słowie Bożym. Jezus zaprasza nas w sakramentach. A tylko od nas zależy, czy my na to zaproszenie odpowiemy i czy pójdziemy do końca za Jezusem, ufni, że z Jezusem możemy wszystko uczynić. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego wtorku. Pozdrawiam z Panem Bogiem.